Dzień dobry wszystkim. Znajdujemy się dziś w bardzo pięknych okolicznościach przyrody. Jesteśmy nad rzeką Wełna i tu dzisiaj też zamierzamy sobie no, powędkować i zobaczyć ją i przede wszystkim Wam też pokazać ją, jak ona wygląda, bo padły też pytania z Waszej strony, kiedy będę na jakiejś małej rzeczce łowił w Wielkopolsce. No to postanowiliśmy sobie dzisiaj tutaj przyjechać. Jadąc tutaj z Poznania wybraliśmy kierunek Oborniki i skręciliśmy w trasę na Czarnków. I co? Wełna, no tu widzę, ma bardzo wysokie burty po tej stronie. Jak dla mnie to ona dzisiaj no, wygląda bardzo dziko. Tam już widzę jakieś powa- powalone e, konary drzew. Widzę, że tam się jakiś warkot zrobił. Wydaje mi się, że bardzo, bardzo ciekawa, ciekawa sprawa dzisiaj nas czeka. I ciekawa przygoda, nie wiadomo, co się wydarzy. Dobra, ja już nie owijam w bawełnę, lecimy. No dobra, ja sobie tutaj spróbuję zejść. Oprę się na tym konarze. Tam fajnie będę mógł sobie wypuścić tego woblera. Oczywiście e, zaczynam obławianie e, lekką wędką. Mikado Progressive dwa siedemdziesiąt, e, od e, ile tutaj ma tego wyrzutu, bo już nie pamiętam, od dwóch do dziesięciu gram. Zakupioną pod klenia, którego dzisiaj będę też się starał złowić. No nie wiem, czy to dobry pomysł. No ale kto nie próbuje, to szampana nie pije. No, tu sobie jakoś powinienem zejść. No dobra, pierwszy rzut, tak nie za bardzo tu rzucić. Dobra, niech ona sobie popłynie, ja sobie ją wypuszczę. Bardzo mi się tu podoba, no jest, rzeka jest naprawdę dzika. Nie mam jak rzucić, trochę ta wędka jest za długa. Jednak lepiej by było krótszą wędeczkę mieć niż dwa siedemdziesiąt pięć. W takich krzaczyskach lepiej sobie nią poradzi człowiek. Dobra. Dalej kleniu. Muszę sobie tutaj jakoś rzucać inaczej. No pięknie, konary powalone, to jest w ogóle coś niesłychanego. Dobra, ja stąd schodzę. Ojejkuś, no zobacz, jak tu wysoko jest. Ale byłem, byłem. Nie bałem się, nie bałem się. <laughs> Dobra, to ja idę sobie dalej.
Dobra, jestem za tym warkoczem. Mam piękne miejsce. Tu będę sobie mógł rzucić, tylko żebym w coś nie wpadł. Tego woblera będę sobie wypuszczał, bo ja go tam nie wyrzucę tutaj. I wzdłuż tych konarków sobie go przeprowadzę. Przeciągnę. To tak nie ma możliwości zarzutu. Okej. Coś nowego dla mnie, bo nie ma możliwości jak zarzucić w tych krzakach, ale bardzo mi się podoba. Tam widziałem, jak coś chlupnęło pod tym drzewem. No i co? Hmm. No i teraz się zbliżamy, jakbyśmy schodzili z takiej góry. No i ten drugi brzeg zaczyna być bardzo stromy, a ten nasz robi się coraz bardziej łagodny. Bardzo piękne. I rzucimy sobie tu parę razy. Tym razem na obrotóweczkę. Tu jakie leżą, kurde, konary powalone. Mam nadzieję, że tu rzucę pod drugi brzeg. O, dobra. Gdzie są te klenie? O. Hm. Dzień dobry. O. Takie miałem jak dotknięcie coś. Ale coś czuję tu, mam jakieś takie przeczucia, że tu się coś wydarzy w tej rzece. Dzisiaj będziemy tak na takie szybkie łowienie się nastawiam, że trzy rzuty tutaj, cztery, pięć, idę dalej. Tu musi być mega dobrze. No w tych patolach na pewno siedzi jakiś. Cztery rzuciki były i idziemy dalej. Nie wiem, gdzie ewentualnie te ryby mogą się skryć. W ten sposób mogę jak najwięcej obłowić terenu. Tak mam większą szansę. A poza tym dłuższą trasę zrobimy. Lepiej tą rzekę poznam, tak? Tu mi się podoba. Cicho. Hmm?
Ale szukałbym gdzieś, gdzie ta woda trochę jednak zwalnia. O! Ale nią miota ten nurt. Teraz pozwalam, żeby nurt nią sam niósł tam. Może jakiś okonek? Może jakiś okonek by się skusił? Dobra, idziemy dalej. Tu ładnie zasuwa. Akurat w tym miejscu, nie? Jak na górskiej rzece. No, ten brzeg jest bardzo fajny, ale tutaj też ten nurt zwolnił. Na moje to tu się powinna gdzieś ta rybka ukrywać. Bo tam to jak typowo jak na górskiej rzece to wygląda. O! O! No jest bardzo płytko. Do metra max. Może trochę więcej. Ale są bardzo dużo wypłyceń jest. Dalej mogłoby już coś chapnąć. Czy nie? Jest to dość trudne wędkarstwo takie. Na tych małych rzeczkach dzikich. Ale bardzo piękne. I zobaczcie, my mieszkamy tutaj w Wielkopolsce, czyli właściwie równiny. A przyjeżdżam sobie właściwie nad taką rzeczkę jak, jak w górską. Na pewno można tu odpocząć. Dobra, założę tu smużaczkę. Tu miałem obrotóweczkę z czerwoniastym tym. I takiego bączka założymy. To będzie imitować jakiegoś żuka na wodzie. Owady już powychodziły ze swoich zimowisk, zimowych kryjówek. Myślę, że i ryba może się jakaś skusi na to. Dobra, ja se go wypuszczę daleko. I teraz on se do brzegu idzie i zobaczcie, jak on smuży. Jak tam coś jest, to jak uderzy w to, to. I to jest fajna opcja, gdzie są te zaczepy, nie? Bo on nam pływa, robi smugę. Ponoć bardzo widowiskowe są brania. On się teraz ustawia. No i robi taką smużkę. No dobra, ja idę dalej. Trzy rzuty były, także idę dalej.
Ryba musi być bardzo puchliwa, bo nie dosyć jest bardzo płytko, no to jest bardzo wąsko miejscami, nie? O, pod sam. A tu jest takie fajne, bo tam się uspokaja, nie? I tam znowu przyspiesza. Pięknie. Ja zakładam w tej chwili takiego smużaczka. Widziałem tam właśnie w tej zatoczce, jak kleń skakał, albo jaź. Ale też widziałem, jak tutaj coś plutnęło. Czyli na pewno jest tu życie. A jak jest życie, to musi zeżreć coś mojego smużaczka. No nie ma opcji. I poszły konie po betonie. To niech se tam płynie. Niech sobie tam płynie w tą zatokę. Pa, za skroniec płynie. Ty, widzisz go? Zobaczcie. Ja go tylko przytrzymuję na razie. Aj kurde, było branie. <laughs> I cały czas tam widzę, tam są jazie, małe. Małe jazie, to jeszcze się zdarzy na pewno. Pierwsze moje to było branie na smużaka. Pierwsze. Zaraz im tu kurde damy te. Ja go se wypuszczam. On z prądem idzie i tam mi pod to drzewo. Jeszcze nigdy klenia nie złowiłem w życiu. To był gdzieś taki kleń. Ale ja bym się bardzo cieszył, jakbym go dostał. Widzicie, tam jest spokojna woda. Smuga się robi jakaś tam. No, poprawi. Jeszcze go tam puszczę. Tam jest taki piaseczek, nie? I one jakby na tym piaseczku tam siedziały. Albo tam ma stu na tym piaseczku. A widzisz go tam? Widzisz, jak się tu pluska? A kurde był. Ale to jest pierdzielnięcie. Jakie to jest jebnięcie. Kurde, już nie wiem, czy teraz <laughs> będzie drugi raz, czy poprawi. Ale zapierdzielił po maksie. Dobra, robimy to samo. Wypuszczamy. Pyk, nie cisza. <laughs> Teraz się to ustawia. Jest, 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 cały czas żeruje. Dobra. Jest, cały czas żeruje, kurde, żeruje cały czas. Dzień dobry.
No dobra, która jest godzina? Jest szesnasta dziesięć. Tu gdybym sobie poczatował pewnie do wieczorka, to pewnie bym tego klenia sobie tutaj wy, wy, wydobył. Ale nas ciekawi, jak wygląda Wełna, rzeka Wełna, jak wpływa do Warty. Chcemy to zobaczyć i Wam przede wszystkim pokazać. I właśnie my sobie przyjechaliśmy nad Wartę, aby Wam pokazać też to ujście Wełny do Warty. Tutaj jak te kajaki wypływały, to widać to ujście, że Wełna się wlewa do Warty. Na odcinku trzech kilometrów od tego ujścia, czyli w głąb, jest zakaz wędkowania na chwilę obecną. Z tego, co ja wyczytałem i gdzieś tam mi Bartek podpowiedział, Barteku, bardzo Ci też za to dziękuję. Warto sobie sprawdzić te e, rewiry, odcinki Wełny, na których e, e, można łowić, a na niektórych nie można, bo jest e, kilka stref, na których nie można wędkować. E, no. Po tych ostatnich braniach na Wełnie poczułem no, wielki niedosyt i przyjechałem tutaj spróbować swoich sił jeszcze raz. Postanowiłem się wybrać tutaj z kolegą Marcinem. No zobaczmy, co się będzie działo, nie? Ależ to wygląda tutaj. Wow. No nie no, tu to już jest w ogóle bajka. Ja kręcę. Jak tu jest ładnie. No tu musi być ryba. Albo tutaj za tym zwaliskiem. Jejku. sto procent. Tu coś jest. Ależ piękne miejsce. Nie ma brań. Widzę, widzę kleniki. Fajną tutaj taką zatoczkę odkryliśmy. Teraz Marcin próbuje. O, kajaki płyną. Dzień dobry.
Wody.
My tak idziemy, już powoli powinniśmy się chyba za chwilę zwijać, ale nas ta rzeka wciąga coraz bardziej. <laughs> Za każdym rogiem jest coraz ładniej.
Aha.
<laughs>
Aha, a, a, no, wełna jest fajna. No teraz jest fajnie jeszcze, bo jest mnóstwo wody. My...
To jest w ogóle coś pięknego, bo kurde, ona wygląda trochę jak taka rzeka górska, nie?
No nie, no bo to jest rzeka o charakterze podgórskim, nie?
No, no tak, nie? Ale i to mamy tutaj na Wielkopolsce, nie trzeba <laughs> nigdzie gdzieś tam daleko śmigać, nie?
Tak. No tu od nas właściwie od Wełny się zaczynają te wszystkie rzeki fajne, nie?
No.
Pomorza, już dalej za Notecią są już te typowo pomorskie, ale ten odcinek tu też polecamy.
Jest. Ha. Jest. Jest rybka. Co to jest? Kleń. <laughs> Pierwszy kleń Tomasza. <laughs> Pięknie. No to też o to chodziło, nie? Pierwszy mój kleń. Malutki. Ryba malutka, ale jest. Pięknie. Kolejna ryba rzeczna do kolekcji. No mógłby być większy, nie? <laughs> Ale ma pyszczek, piękny, piękny jest. Fajnie. No to kleń już jest, nie? No dobra, to ja go wypuszczam. No to klenisko, małe klenisko z, z rzeki Wełna. Pierwszy mój kleń. <laughs> Odpływaj, kolego. Widzę, że zaczyna ci się to podobać.
No, podoba się, podoba. Szczególnie jak bierze.
No dobra, rzucaj, śmigaj. Dobry rzut. Bardzo celne te rzuty Marcin wykonuje. I tutaj baterie już nam siadają, ale udało się Marcinowi złowić pierwszą rybę z rzeki Wełna. Jest to malutki okonek, no ale ryba jest, nie? No, także my ją odhaczamy. Pięknie. Czyli druga rybka dzisiaj mała, no ale dobra, ja już ją odhaczam. Niestety, ale staram się tych ryb nie rzucać, ale tu nie mam możliwości, także nic jej nie będzie takiej małej rybce. Płyń, uciekaj rybko. Dobra, poszedł. Ech, no dobra, to co, my dzisiaj kończymy na dzień dzisiejszy. Ech, Marcin zrobił okonia, ja klenia. Mój pierwszy kleń w życiu. Marcina prawdopodobnie pierwszy okoń. Fajnie dzień spędziliśmy, fajna rzeka. No dobra, co, my się żegnamy dzisiaj z wami. Do usłyszenia w następnym odcinku.